Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Twitty. Witam was w pierwszym odcinku z FIFA Ultimate z kamerką. Jeśli się wam będzie podobała ta seria, piszcie w komentarzu, ja na razie w okularach będę, tam jest jakiś efekt dodany w tym programie, którym nagrywam. Mamy 6 punktów do końca sezonu. 3 punkty mam na razie, więc za dobrze mi nie idzie. Co on tu ma? Eto na środku, Jezus na was, Schürrle, Oscar Nasri. No, trzeba będzie go rozjebać. Ja sobie tutaj otworzę jeszcze Tigera.
Hola, buenas noches. Estadio Santiago Bernabeu. Witamy Państwa, Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Taranowicz.
Oh. Bardzo dobry, polecam. O kurwa, ale stroje chujowe wziął koleś.
Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Sun Kwan Cho.
Dobra, lecimy. Sturridge, kurwa, już piłkę mi wzięli. Zlewają mi się stroje trochę.
Santi Cazorla.
Cazorla. Do Hulka.
No już blisko pole karne.
Hulk. Kto tam jest? Kurwa, Aguero.
Cudownie dograł. No i obrońca poradził sobie z tym zgraniem.
Aj, nie doskoczył jednak. Eto, Eto, Eto.
Ach, doskonale to przeczytał.
Schürrle.
Piłka zmienia właściciela.
Hulk. Do Aguero. Kurwa, nie widzę w okularach, mi się mylą ci zawodnicy.
Kapitalnie zapraszamy do koniec akcji.
Wszyscy mają niebieskie koszulki. Ja jeszcze w tych czarnych okularach nic nie widzę praktycznie. Hulk, bierz tą piłkę, bierz tą piłkę. Jest Hulk. Hulk.
Guero.
Do Sturridge'a. Nie ma spalonego. Nie ma spalonego. Na Aguero. Nie, Nasri.
Znakomicie. No i świetnie piąstkuje.
Kurwa, wypiąstkował. Alves. Eto. Nasri. Kurwa, się zajebał.
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Schürrle, Schürrle. Wybij to Ramos, dobrze.
Hulk.
Hulk. Cazorla.
Santi Cazorla.
Sturridge.
Guero.
Kurwa, no zablokował tą piłkę.
Daniel
Sturridge, Willian. Willian, zapierdalaj.
Wspaniała wrzutka.
Kto tam jest?
Santi Cazorla użył gola.
Cazorla. Wow.
Widać było, że za bardzo podszedł pod
Rożny będzie? Nie ma nawet rożnego. Chujowo z jego strony. Eto.
Teraz Eto.
Schürrle. No kurwa, bierzesz.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala.
Jezus Maria, czemuś tak to wybił? Ramos, Jezus. Schürrle.
Kurwa, wybij to śmieciu, dobrze. Nasri.
Samir Nasri.
Do Hulka. Hulk, Aguero.
Guero.
Sturridge. Tam jest Willian. Kurwa, miał być górą. Ten pierdolony przycisk mi nie działa.
Nasri.
No, już się całkowicie zjebał chyba.
Blisko pole karne, może strzelać.
Kurwa!
Zdobył on bramkę.
Mać! Jeszcze mi cię kurwa Tiger wylał.
Obok Drogby Eto'o uważany jest za jednego z najlepszych afrykańskich napastników.
1-0. Sturridge. Kurwa chłopie, co ty robisz? Tak, kurwa, w 10 do jednej piłki lećcie.
Daniel Sturridge.
Sturridge. Aguero. Nasri.
Samir Nasri.
Willian.
Świetnie piłkę.
Kurwa, no przejął. Czarna masa pierdolona.
Jesus Navas.
Alves. Dobrze, ale... Jest Hulk, jest Hulk.
Może być groźny ten zawodnik okazję do strzelenia bramki.
Tam się kurwa wysuwa Sturridge. Kurwa, jak on tego nie trafił? Jaki but. Skurwys. Cazorla.
Aguero. Blisko pole karne.
Kurwa, no chłopie. No zmień mi tego kolesia, do chuja. Na chuj żeś to wybił. A dobra, w sumie. Aguero. Cazorla.
Santi Cazorla.
Kurwa, no chłopie, no.
Dobre przejęcie podania w środku pola.
Pierdolony gnój. Podaj to, Alves. No.
O, łatwo. Uderzenie.
Kurwa mać! Supek, wybij. Dobrze, Aguero, Aguero, pchaj się, no. Jezus Maria. Lecisz, lecisz, lecisz. Ramos, dobrze. Luis, Cazorla.
Santi Cazorla.
Nasri. Aguero.
Aguero. Zastanawia się, w jakiej jest dzisiaj formie.
Tam jest Sturridge, Sturridge, Sturridge.
Można od niego oczekiwać.
Leć, kurwa, leć, strzelaj.
Uderza!
Jasny chuj, jak on tego nie trafił.
Źle uderzona piłka.
No na co, na to. Kto tu dzwoni do mnie? Nie ma do mnie dzwonienia. Jak nagrywam. Hulk.
Złe strata w środku pola.
Kurwa, jakby to doszło do Aguero.
Eto. Teraz Ashley Cole.
Ashley Cole gra w tym spotkaniu, jak można się było spodziewać.
Kurwa no. Weź mu tą piłkę, czarna maso.
Konstruowanie ataku.
Sturridge.
Daniel Sturridge.
Nasri. Kurwa, czemuś mu to tak chujowo podał.
A teraz przy piłce jego umiejętności defensywne są imponujące.
Dobrze, Cole.
Hulk.
Nasri. Kurwa, no.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Ależ walka o piłkę.
Dobrze, bierz mu to, Nasri, bierz.
No i mamy stratę piłki.
Nie ma dzwonienia do mnie.
Eto.
O kurwa, niedobrze, ale jest Hulk. Kurwa, Hulk, chłopie.
Przejmuj piłkę na skrzydle.
Cazorla.
Santi Cazorla.
Nasri. O, mi się bek. Cazorla. Kurwa, no.
Nieporozumienie i strata piłki.
Ramos, Ramos, Ramos. Kurwa, Ramos, chłopie, jesteś 3 razy wyższy od niego. 3 razy czarniejszy. Ale i tak chujowo podałeś.
Hulk.
Boże święty. Kurwa, Aguero, chłopie.
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Co ty robisz? Spalony chyba.
No, z tego miejsca można strzelać.
Jednak nie ma Aguero, Aguero, chłopie, szczerze.
No i obrońca poradził sobie.
Kurwa, no nie dzwoń do mnie.
Eto. Hulk.
Hulk, Cazorla. Do Aguero. Ja pierdolę.
Teraz Eto.
Dobrze, Luis.
Przy piłce Eto.
Chujowo. Szurle, szurle, szurle. Nie daj mu strzelić, kol. Kurwa, Eto, Eto, Eto.
Zdecydował się na strzał.
Wybij to!
Niesamowicie silny strzał Eto, ale bramkarz jest na miejscu.
Ta, kurwa, żeś wybił. Cieciu głupi.
Piłka już poza boiskiem i oto rzut rożny.
Dobra, no wrzucaj to, wrzucaj. Dobrze, Luis. Chujowo Sturridge.
No strzela! No wyręczył teraz bramkarza.
No spalony przecież jak chuj, to jest czerwona kartka dla niego.
No nie wiem, czy sędzia miał rację, odgwizdując spalonego.
No przecież spalony jak byk. Ten jeszcze patrzy na to. Neuer. Do Sturridge'a. Zaletko. Ale chyba spalony był znowu. Tak.
Spalony zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Dobra. Tutaj do Ramosa elegancko.
Sergio Ramos.
Cazorla.
Santi Cazorla.
Kurwa, no chłopie.
A teraz przy piłce Eto.
O Jezus Maria Józef.
To musi być gol!
Nie, zablokuj to.
Podanie w pole karne i wyjaśniają sytuację.
Dobrze. Nasri. Aguero. Cazorla. O kurwa, no podać nie umieją.
W 45 minutach mamy wynik 1-0. Niezbyt ciekawa pierwsza połowa za nami.
Ech.
Niewiele akcji, strzałów.
Dobra, Aguero dzisiaj nie pokazał.
Może po przerwie statystyki będą wyglądały lepiej.
Więc wypierdalaj. Wejdzie. Nie, nie Chicharito. Nie. Kurwa, ma Cavani wejść. Jezus Mario. Sturridge. I tak. Dobra.
Coraz mniej czasu do końca, przegrywają. Słuszna decyzja trenera.
Zamknij się, kurwa, Szpakowski, bo mnie wkurwiasz już.
Decyduje się na zmianę.
Od rana do wieczora, jak cię słyszę. Dobra, Neuer. Neuer do Williana.
Kurwa, no Sturridge boi się piłki czy kichuj. No w sumie to jest biała piłka, więc on się białych boi. Gdyby to była czarna piłka, to pomyślał, że to jest jakiś brat jego.
Może teraz dograć na lewą stronę. Strzela!
Jezus Maria, jak Jezus urwał.
Obronił?
Tak, to jest niesamowite.
Taki mały szkuda zajebać potrafi.
No i mają rzut rożny.
Wyjdź, Neuer, wyjdź. Dobrze, kurwa, dobrze.
Nieudanie wypiąstkował w pole.
Tresura.
Uderzenie nie do pokonania.
Wow.
Broni kolejny raz z rzędu udanie.
Dobra.
Tym razem uderzenie w stronę bramki.
Pięknie, kurwa, pięknie, Neuer. Pizdo. Dobra, Sturridge.
Daniel Sturridge.
Cavani. Tam się wysuwa Nasri. Kurwa, no musiał ten cieć przejąć.
Teraz Ashley Cole.
Ale mamy piłkę zaś.
No już blisko pole karne.
Sturridge. Kurwa, no.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Ramos. Cazorla.
Santi Cazorla.
Cavani.
Daniel Sturridge.
Nawet Sturridge odegrać nie umie. Wybij to, Luis, nie pierdol się.
Strata w środkowej strefie boiska. Cole.
Jeszcze mi wyjebał. Kurwa, w ślizg będziemy się pierdolić. Kol. No, no bierzesz mu tą piłkę.
Inio. Przeciwnicy przejmują piłkę.
Cavani, Cavani się wysunął, tak.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Out nasz. Dobrze. Raz do kogo? Taj leci. Hulk, kur! Jaki cieć, co on zrobił? Dobra, no leć, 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 Alves, leć. Dobra, jest Ramos.
Santi Cazorla.
Kurwa, no. Podać nie umieją. Eto, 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 nie ma, nie ma, nie ma moje pole karne wchodzenia. Skurwysyn będzie teraz żyłował tam i nazad.
Próbuje
Ślis, kurwa.
i dobrze to przechwycił.
Boże, Fernandinho! Wybij to czarny chuju. Kurwa no. Kilump.
Jesus Navas.
Nie ma kurwa, jeszcze na rok wybił.
Przejmuje piłkę.
Aj.
Sędzia sygnalizuje rzut rożny.
O, to się koleś przesadził chyba. Daj mi kurwa ofensywny. A chuj, nie mogę zmienić nawet.
Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry.
Dobra, ale mamy piłkę chyba. Do Cavaniego. Alves. Zaś do Cavaniego.
Przyjął i odgrywa z powrotem.
Sturridge.
Daniel Sturridge.
Tam jest kurwa Willian. Willian, dojdziesz, dojdziesz, dojdziesz. I wrzuć na Cavaniego, jednak na Sturridge'a.
Wrzutka. Daniel Sturridge.
A, jest rożny przynajmniej.
I za chwilę rozpoczną rzut rożnego.
Mamy Cavaniego. Cavani. Jednak Ramos, Ramos, Ramos!
Ramos!
Kurwa, Mojżesz. Dobrze, wypierdol go, chłopie, to jest faul, kurwa, ten.
Sędzia zaczekał z decyzją arbitra, ale odgwizdał jednak przewinienie.
Nie sytuacyjny. Ale chuj mu w dupę. Wybij to Luis.
Nasri.
Dobrze, Cavani.
Daniel Sturridge.
Kurwa, no Cavani wcześniej mogłeś wyjść.
Wysokie podanie do Cavaniego.
Zajebałeś DK. Luis, skąd on się tu wziął?
Samir Nasri.
Nie podawaj, ja pierdolę.
Rywal znakomicie odebrał teraz piłkę. Czy to wykorzysta?
Kurwa, no. No co ten Willian robi?
Ma miejsce, by dośrodkować.
Jest Cavani. Chuj, jest rożny.
Będzie rzut rożny. Gdyby posiadanie piłki miało rozstrzygać o wyniku, byłby remis.
Luis, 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 strzel to.
Tak, widzimy teraz statystyki. Ciężko wskazać lepszego.
Jezus Maria.
Nasri.
Willian. Przejmij to. Jest Cole.
Santi Cazorla.
Cazorla. Strzelaj, kurwa mać!
Ciągle nie udaje się odrobić strat.
Jezus Maria.
Proszę, popatrzmy wspólnie, jak mało brakowało, żeby piłka wpadła do siatki. No, widać, że potrafi strzelać z dystansu.
Cazorla. Bania, bania. Dobrze, dobrze, dobrze.
Powtórka to potwierdza. Prawie by zaskoczył bramkarza. Blisko pole karne, może strzelać.
No. Kurwa, no wziął tą piłkę. Luj pierdolony. No, no, no. O! Nie wierzę. Jeszcze to.
Eto!
Jezus!
Słuszna decyzja, świetnie wyszedł do piłki i zapobiegł niebezpiecznej sytuacji.
Sturridge. Do Williana. Willian, dojdziesz? Kurwa, ale Sturridge. Sieć. Dobrze.
Przejąć, niewiele brakowało.
Wrzuć na Cavaniego. Na Cavaniego!
Ładnie, celnie, tylko to wykorzystać.
Kurwa.
Czy to wykorzysta?
Cavani!
Znowu świetnie odebrał piłkę, jest dzisiaj nie do przejścia.
Bucu.
Wymiana podań między dwójką graczy.
Pierdolę, widzieliście to? No. Kol nie przepchnie tego, kurwa, Mojżesza.
Ach, doskonale to przeczytał.
Jeszcze zajebiście podał.
Piłka zmienia właściciela.
Ja pierdolę.
Czy to wykorzysta?
Rożny.
Zdecydował się na strzał.
Nie wierzę.
Sędzia pokazuje rzut rożny.
82 minuta. No przecież ja to kurwa przegram, spadnę do 10 ligi w pizdu.
Hulk.
Hulk. To Cavaniego. Kurwa, Cavani!
W własnym polu karnym dobra interwencja.
Pierdolony Żydzie.
Tylko 5 minut do końca i wciąż 1-0.
Co kurwa 5 minut? Doliczysz jeszcze z 15 i wygram to.
Samir Nasri.
Cavani. Hulk.
Hulk.
Cavani, Cavani, kurwa, przepchnij go.
Atakuje obrońca.
Wrzutka na Sturridge'a.
Uwaga, może być groźnie.
Kurwa ty.
Czy to wykorzysta?
Willian. Chuj mu w dupę w tą czarną pałę. Kurwa, zmień mi tego zawodnika. Luis, Luis, dojdź, błagam cię, błagam cię, albo Alves, Alves, wybij to, nie wiem, byle co, kurwa mać.
Świetny szansa!
Wow.
Niesamowicie broni tak silny strzał.
Zajebał ładnie. Sturridge, kurwa. Dobrze, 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 dobrze. Kurwa, Richards.
Rzut oka na statystyki na liczbę strzałów w tym spotkaniu.
Bierz mu tą piłkę! Kurwa, ty, nie wierzę.
Dobrze, Luis, kurwa, zastaw się jajami. Sturridge.
Daniel Sturridge.
Nie ma, kurwa, ślizgów. Ostatnia akcja, kurwa, ostatnia akcja.
Rozpoczynają jedną z ostatnich akcji tego spotkania.
Na Sturridge'a, Sturridge, Sturridge, strzelaj to! Jest, kurwa! Jest! 1-1.
Bramka dająca wyrównanie.
Śmieciu. Kurwa mać, Sturridge, Bóg. Bóg. I co, kurwa? Fajo.
No i wygląda na to, Włodek, że ten pojedynek zakończy się remisem.
Co, kurwa? Jeszcze ci jeszcze jednego strzelę, gnoju.
Wierzyli, walczyli do końca i dzięki temu
Tylko ten pajac zaraz skończy mecz.
mamy wyrównanie w doliczonym
Kurwa, no i skończył. Dobra, jeśli się wam podobało odcinek z kamerą, piszcie w komentarzu, czy chcecie z kamerką, czy bez.
Los tego klubu wydaje się coraz bardziej klarować.
No i co, jeśli się podobał, dajcie łapkę, dajcie komentarz.
dzisiaj na ich
I bądźcie ze mną na dłużej. Ja się z wami żegnam. Hej, na razie, cześć.